Dobra, elo? Tak, Nike.
Że policja.
Gdzie?
Nie mówcie, że policja. Mówcie, że pizza.
Dobra. Mówimy
Mówimy straż pożarna.
Dobra, i powiemy na końcu HWDP 100%.
No. Straż pożarna HWDP 100%.
Nie, nie mówcie tak, bo to będzie na YouTube.
Dzień dobry. Tutaj straż pożarna. Ósemka.
Teraz mówimy pogotowie.
Ratunkowe.
O, mówimy teraz pogotowie ratunkowe.
Patrzcie. Dobra, dzwonimy.
Mówimy teraz pogotowie ratunkowe. To będzie dopiero. No.
Dzień dobry. Tutaj pogotowie ratunkowe. Dziękuję. Nie, jeden, jeden. Dziewiątka 00. Dobra, Tylko zadzwonimy.
Już.
Dobra. Dziewiątka
Dobrze, call, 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 call.
A to jest firma. Dzień dobry. Tutaj pizza.
Halo?
Pizza.
Kto?
Dzień dobry, tutaj pizzeria.
Iza?
Pizzeria! Dziewiątka?
No, może się przydać.
Patrzcie, patrzcie, jaka główka.
Będą nas wolniej gonić.
Patrzcie, jaka główka.
Yo! Ej, chodź, bo już zaczyna dzwonić. Jego ekran spęczniały.
Halo?
Dzień dobry.
Kto mówi?
Pizzeria.
Ale to pomyłka, do nas nic nie było zamawiane.
Dobrze. Fajny, ej, to jaka firma?
Proel.
Patrzcie, patrzcie, jaka główka.
No, przecież widzowie patrzyli. Dobrze, szybko, bo to dzwoni, dzwoni, dzwoni. No dzwoni.
Już i tak mi nie odpowie.
Nikt tu nie idzie.
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Straż miejska. Straż miejska.
Jaka straż miejska?
Normalna.
Policja.
WDP 100%.
Mówimy tu na 100% policja. No ten. Ej, drzwi. Ej, ty. Ciekawe jak.
To czekam jak tam.
Dzień dobry. Dzień dobry, tutaj Straż Miejska. Proszę nas puścić. Dzień dobry, tutaj Straż Miejska.
Proszę głośniej, bo
Dzień dobry, tutaj Straż Miejska.
Policja.
Dobrze, dobrze.
Otwierać nam. Ej, ja będę do... Piąteczka. Ej, Paweł, chodź! Domofon dzwoni.
Się bawię.
No, ale słuchaj, to jest najważniejszy moment. Mówimy: halo, tu prewencja policji, proszę otworzyć drzwi i ręce do góry. To będzie najlepszy nasz kanał.
To mogą być trzy numery?
Ale ten blok jest za mały na to, wiesz?
Dobra. Nie, teraz wiem. Widzowie, szóstka. A wiecie czemu szóstka?
To co?
Bo tutaj najwięcej osób odbiera. Pod szóstką.
No dobrze, to teraz mówimy, halo, tutaj, halo, dzień dobry, tutaj prewencja policji, proszę otworzyć drzwi i ręce do góry.
Dobra.
To będzie lepsze.
No co jest?
Niech odbierze, zaczekajmy trochę. Może nikogo nie ma w domu. Spróbujemy jeszcze. Nie, no nie. Dać spokój.